Czy pamiętacie, kiedy w 2012 roku po raz pierwszy na wielkim ekranie mogliście zobaczyć Ironmana, Thora, Hulka czy Kapitana Amerykę jednocześnie? Było to spełnienie marzeń niejednego fana komiksów na całym świecie. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na listę 10 najciekawszych, nieznanych faktów o Marvelu i Avengersach. A jeśli chcielibyście jeszcze więcej Avengersów, swoją premierę, m.in. na PS4, miała właśnie gra Marvel's Avengers z polskim dubbingiem. Grać możecie zarówno w trybie single player, jak i w kooperacji z innymi graczami w rozmaitych misjach specjalnych. Co ciekawe, postacie bazują na oryginalnych komiksowych bohaterach, a nie kreacjach aktorów znanych z kinowego uniwersum. Do wyboru macie Kapitana Amerykę, Ironmana, Hulka, Czarną Wdowę oraz Thora, a już wkrótce dołączy do nich Spider-Man. Akcja w grze rozpoczyna się w dniu, kiedy grupa superbohaterów otwiera nową, zaawansowaną kwaterę w San Francisco. Jednak wróg doprowadza do wybuchu, a winą zostają obarczeni Avengersi, przez co odtąd muszą się ukrywać. Jeszcze raz zapraszam, a tymczasem wracamy do dzisiejszego odcinka. Numer 10. Stworzony w 1941 roku Kapitan Ameryka był z początku tylko zwykłą amerykańską propagandą, uosobieniem patriotyzmu i potęgi militarnej USA. Na okładce pierwszego komiksu zadebiutował jako pogromca Adolfa Hitlera, w numerze 13 generała cesarskiej armii japońskiej. W całym uniwersum nie było wówczas ważniejszego superbohatera niż Kapitan Ameryka. Numer 9. Hulk odgrywany przez Marka Ruffalo to pierwszy Hulk w historii, w którego wciela się jeden i ten sam aktor. W latach 70. i 80. Hulka przed przemianą grał Bill Bixby, a po przemianie kulturysta Lou Ferrigno, który co ciekawe nadal podkłada głos pod współczesnego Hulka z Avengersów, gdyż nikt nie potrafi poradzić sobie z tym aż tak dobrze. Numer 8. Po premierze Avengersów w 2012 roku sprzedaż szawarmy, czyli takiego kebaba na talerzu, wystrzeliła w Ameryce w kosmos. Wszystko dzięki jednej ze scen, w której drużyna po zwycięskiej bitwie siedzi w małej tureckiej knajpie i delektuje się skrawkami mięsa. To niespodziewane lokowanie produktu zwiększyło obroty niektórych restauracji o nawet 80%. Numer 7. Jeszcze odnośnie wspomnianej sceny, czy zastanawialiście się, dlaczego Kapitan Ameryka siedzi jakby smutny i w ogóle nie je? A to dlatego, że w czasie kręcenia tej sceny Chris Evans był już w trakcie przygotowań do kolejnego filmu, Snowpiercer, do którego zapuszczał brodę. Aby ukryć niepożądany zarost, styliści sprawili mu sztuczną szczękę, przez którą nie mógł mówić ani jeść, a dodatkowo musiał zakrywać twarz. Numer 6. Wolverine to z angielskiego rosomak. I tym też zwierzęciem pierwotnie twórcy planowali go stworzyć. Wolverine miał być zmutowanym młodym rosomakiem, który wyewoluował do humanoidalnej postaci, podobnie jak Szop w Strażnikach Galaktyki. Za jego stworzenie miał być odpowiedzialny geniusz genetyk High Evolutionary.
Numer 5. Najwyraźniej wielka moc wiąże się również z wielkim apetytem. Robert Downey Jr., odgrywający rolę Tony'ego Starka, miał rzekomo w zwyczaju chomikować jedzenie po całym planie filmowym, a szczególnie w swoim laboratorium. Scena, w której częstuje swoich kolegów suszonymi borówkami, nawet nie była w scenariuszu. Numer 4. Siostrzeniec Michaela Jacksona wyjawił, że król muzyki pop był takim fanem superbohaterów, że próbował nawet kupić studio Marvel. Z kolei według Stana Lee, Michael Jackson chciał nie tylko wyprodukować pierwszego Spidermana, ale wręcz odegrać w nim główną rolę. Nie wiadomo jednak, co przerwało jego plany. Być może zdrowy rozsądek? Numer 3. Czy zastanowiliście się, dlaczego Pepper Potts chodzi boso po apartamencie Tony'ego Starka? Nie dlatego, że czuje się jak u siebie, choć z pewnością można by przyjąć taką narrację. Głównym powodem jest jednak to, że aktorka Gwyneth Paltrow ma aż 175 cm wzrostu i żeby nie wyglądała, jakby górowała nad wielkim wynalazcą, po prostu polecono jej zdjąć buty. Numer 2. W nietypowy sposób rozpoczęła się współpraca Marvela z Samuelem L. Jacksonem. Pewnego razu aktor przechadzał się po sklepie z komiksami, kiedy dostrzegł, że jedna z postaci, a dokładnie Nick Fury z komiksu The Ultimates, wygląda zupełnie tak jak on. Kiedy się wczytał, okazało się, że postać nawet wspomina, że gdyby kiedyś nakręcili o nich film, chciałby, aby odegrał go Samuel L. Jackson. Zszokowany aktor natychmiast skontaktował się ze studiem, które rzeczywiście obiecało obsadzić go w filmie i jak pewnie wiecie, słowa dotrzymało. Numer 1. W 2012 roku Marvel podpadł nieco Japończykom, reklamując swoich Avengersów słowami: Hej, Japonia, to się nazywa film, co brzmiało, jakby Japonia produkowała dotychczas same gnioty. Pewien japoński krytyk porównał twórców do kolonizatorów próbujących narzucić rdzennym mieszkańcom swój styl życia, mówiąc do nich: hej tubylcy, to jest kultura. Okej, i tym narzuconym jak tempo przez WF-istę akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście również poprzednie na Planecie Faktów, między innymi 10 osób, które zyskały supermoce po nieszczęśliwych wypadkach. Zapraszam Was jeszcze na mój prywatny Instagram Życie na Filipinach, oficjalny sklep z koszulkami Planety Faktów oraz inne kanały na YouTube, Chiński Express z gadżetami oraz Polish Sausage z animacjami. Ja się z Wami żegnam, do usłyszenia już w kolejnym odcinku. Cześć!